Hej, łaciaty troszkę mi się posypał po ostatnim wyjeździe zlotowym i właśnie idę do mechanika go odebrać, bo stał sobie tam blisko 2 tygodnie, bo jakoś mnie się też nie spieszyło, żeby go poganiać. No i zobaczymy. Dzisiaj ma już wrócić pod blok, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Ale to pewnie w dalszej części filmu rozwinę temat. Widać go tam w oddali. Jakiś zastawiony. Może jeszcze nie zrobiony. Tak właśnie pracuje łaciaty. Powiem tak. Była regenerowana pompa paliwa, bo strasznie się z niej lało. Było to głównie widoczne w momencie, gdy jechałem na krótkim dystansie. Czyli odpalałem silnik, przejechałem z 5-7 km, to się nie zdążyło jeszcze wszystko zagrzać i powstawał niezły wyciek z pompy tej wtryskowej. A pompa podobno była już uszczelniana, więc tak to wygląda, że zapłaciłem drugi raz za pompę, tym razem za regenerację. A przy okazji, nie wiem, czy słyszycie, jest tylko takie piszczenie, ale może zaraz będę skręcał. Nie będzie słychać już wspomagania, bo niestety wspomaganie też dostawało po tyłku. Mam starą pompę wspomagania, więc też coś Wam pokażę, co jej było. Natomiast jest z Intercarsu pompa założona. No i jest cicho. Jest cicho. Tamta już wyła, jeżeli były wysokie obroty, to ona też już wyła. Podejrzewam, że poszło tam też łożysko i możliwe, że tą starą dałoby się reanimować na zasadzie wymiany łożyska. Podobno to tam 30 parę złotych kosztuje, ewentualnie jakiegoś tam jeszcze o-ringu uszczelnienia.
Ale co ja będę łaciatemu żałował? Niech ma. Ciągle się dba o różne rzeczy, a podejrzewam, że o te rzeczy nikt wcześniej też nie dbał, więc wymieniłem. Tym bardziej, że naprawdę pamiętacie odcinek, jak uszczelniałem sobie pompę wspomagania, to wymieniałem właśnie, znaczy no na podkładkach się ulało, bo ktoś założył stare podkładki i wymieniałem wtedy też olej wspomagania i tak naprawdę po przejechaniu 1000 km ten olej w zbiorniku znów był no czarny. I tu też mi mechanik powiedział, żeby no za 100-200 km sobie spokojnie znowu wymienić ten olej we wspomaganiu, no bo to się musi wypłukać, tam na pewno syfu jest troszkę, więc myślę, że zrobię po prostu płukankę, ale na razie poobserwuję, zobaczę, jak to wszystko wygląda. Jest taki problem, że jak wracaliśmy ze zlotu, ze Swornych Gaci, to auto straciło moc, to znaczy dmuchało tylko do 2200 obrotów i no i dalej nie szło, no nie szło. No i górka się zbliżała, no to on po prostu tracił moc. Okazało się, że zatkany był wąż od podciśnienia, który idzie tam na sterownik. Było w nim dużo oleju, no i przez to auto nie sterowało też chyba odpowiednio turbiną. No i teraz mamy dylemat, kwestia jeździć, obserwować, czy to już pierścienie na tłokach puszczają i po prostu bierze olej, bo tego oleju też troszkę mi wziął na trasie, czy po prostu zrobić płukankę, zalać właściwym olejem ten silnik, bo właściwie takie dziwne rzeczy zaczęły się dziać po tym, jak wymieniłem sobie olej łaciatym, bo miałem na tym oleju tam pojeździć 2000 km, jak tam było robione wcześniej. No i wymieniłem na 10W40. Natomiast no dziwne, że właśnie on zaczął mi brać olej, a wcześniej tego nie zauważyłem. Dlatego zrobię płukankę, może to coś pomoże ten nagar z pierścieni tam pozmywać i to się uszczelni. I wleję 5W30 Volkswagenowski olej, bo też mi tak polecono. I zobaczę, czy coś będzie brał, czy nie. Także widzicie, takie są perypetie. Przy okazji ja tutaj mam wtryski od 110, więc ta pompa została też wyregulowana.
No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Zamyślony jestem, bo słucham tego silnika. No i tyle. Jadę teraz do domu. W najbliższym czasie pokażę Wam tą w wolnej chwili pompę, ale też w najbliższym czasie wymienię ten olej, filtr oleju i zobaczymy. Nie chciałbym sytuacji, w której znowu gdzieś jadę i się okazuje, że on nie ma mocy. Więc widzicie, jakiś to jest tam też znak, żeby przeobserwować, zaobserwować. Jest trochę poza sezonem, więc można się temu wszystkiemu przyjrzeć. Aha, i słuchajcie, jeszcze z tym olejem w przewodach podciśnienia też pytałem na grupie Volkswagen T4, na forum, znaczy na forum, na Facebooku. No i dzięki za wpisy, bo sugestie są, że albo turbo puszcza, albo odma. No podobno to turbo jest w dobrym stanie i nie ma możliwości, żeby puszczało, więc no i odma, ja sobie ją po prostu przeczyszczę. No bo profilaktycznie mam naftę, więc to nic nie kosztuje. No i też zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Takie mam perypetie. Zobaczymy, jakie będą wnioski po tych pracach. Póki co łaciaty dowiózł mnie pod hacjendę. Kręcę kierownicą i nic nie słychać. Ekstra, bo wcześniej już były zgrzyty, piszczenie i tyle. Złota polska jesień za oknem, którą można się delektować. Chciałem wam pokazać, o, pompa po regeneracji wygląda tak. Czyściutka, umyta, suchutka. Nic tutaj nie ciece. Błyszczy się tylko. I o, od spodu Mnie między innymi ciekło spod tej czarnej obudowy. Spod tej czarnej obudowy. A tu proszę, sucho, ładnie, pięknie, czysto. Poezja. No i a tutaj nowa pompa wspomagania. Muszę to jeszcze wytrzeć, przetrzeć, bo to przy wymianie to, co się zabrudziło, to tak zostało. Więc sobie to przetrę i nowa pompa założona. Jeszcze z tej strony. Kurczę, podkładeczki. Nowe paski. Pasek od wspomagania, od alternatora. Też nowy pasek. Pięknie. Pięknie. Tutaj mamy tą starą pompę wspomagania. Nie wiem, czy będzie słychać, ale coś tam mieli. Może jakiś piasek, brud, no nie wiem. Ale podobno z tych dwóch śrub, znaczy dwóch dziur nie mogło tak być, bo widać, że to jest kołnierz z tyłu, ale tu ewidentnie nie ma kołnierza i prawdopodobnie, tak mi powiedziano, śruba, która tu dochodziła, była za długa i przy okazji haratała. Może w wolnej chwili sobie ją kiedyś rozbiorę, zobaczę, jak to wygląda. To tak wam chciałem pokazać, a dzisiaj zabiorę się za taką pracę, ponieważ tu gdzieś dostał się olej. To idzie do sterownika EQ i podobno przez to też nie miałem mocy. Może być kilka przyczyn, że tu się dostał olej. Jedną z nich jest to, że pierścienie już puszczają.
Może nie musi być separator oleju już zapchany i też nie spełnia swojej funkcji. Więc dzisiaj postanowiłem zrobić płukankę i zalać olejem volkswagenowskim silnik 5W30 i zobaczyć, czy to coś pomoże, a w drugiej wolnej chwili może zdemontuję ten separator oleju i go też przeczyszczę. Jeżeli chodzi o olej i płukankę, to mam taki już zestaw. Płukanek wiele na polskim rynku, w różnych cenach. Wybrałem produkt pośredni cenowo. Opinie ogólnie są dobre. Są ludzie, którzy, czy też mechanicy, którzy mówią, że to też robi robotę. Oglądałem kilka testów. Podobno 80% tego, co tutaj jest, to jest nafta. Ale nie jestem tak odważny, żeby lać tylko samą naftę. Raczej ją kupiłem do czyszczenia, właśnie do tej odmy, czy też separatora oleju. Więc zobaczymy. Na rozgrzany silnik wlać produkt, o ile dobrze pamiętam, odczekać 10 minut pracy silnika i spuścić olej. Olej, jaki zakupiłem, podobno oryginał Volkswagena 5W30. No zobaczymy. Puszka metalowa, więc może jest szansa, że to jest oryginał. Więc taki jest plan na dzisiejszy dzień. A że pogoda sprzyja, no to trzeba to ogarnąć. Auto sobie względnie wypoziomowałem, żeby tego oleju jak najwięcej spłynęło. Teraz poczekam, aż się rozgrzeje i będę musiał dolać tego specyfiku. A więc dobrze. Silnik mam względnie rozgrzany, więc czas na pyszności. Nie wiem, czy to lewą ręką to jest dobry pomysł, żeby to się nie skończyło, że wszystko wyląduje poza silnikiem.
Do dna. Zamykamy i odpalamy. Michał, taki mechanik ze zlotu, mówił, żeby pół godziny na takiej płukance pochodził. Producent przewidział 10 minut. No i bądź tu mądry. Jest 11:54. No, zaraz, zaraz minie 20 minuta. Taki kompromis między tym, co zalecał producent, a co radził mi mechanik. Więc za chwilę gaszę silnik. Samo spuszczenie już oleju i wymiana filtra to już tego nie będę kręcił, bo wiecie, już tyle razy o tym było i też już to kiedyś pokazywałem. I kolejna będzie czynność, zalanie silnika nowym olejem, więc dość przerwy. Przy okazji, jako że tutaj ten wąż był zapchany olejem, jest jego końcówka druga. Nawet widać, że to było zatkane, bo tutaj mechanik jak to odpiął, to olej pociekł. Polecił mi, aby zajrzeć do komputera, bo skoro tu był olej, to możliwe, że też olej jest jeszcze, tu jest taka rurka Zaraz zobaczymy. O, tu jest rurka gumowa, wężyk, który też może być zawalony olejem, więc spróbuję go zdjąć i też zobaczyć, czy on jest mokry, czy jest zapchany, czy nie. Rurkę mam zdemontowaną. Widać, że tutaj olej był. Przezierność też była, ale o, coś tu w niej też było, więc może to też powoduje wejście tutaj do tego czujnika jakiegoś. Jest bardzo małe, więc nie wiem, czy zatykało, czy nie. Rozebrane, przeczyszczone, zaraz będzie, więc zobaczymy. Może nie zaszkodzi, a może pomoże. Pozwoliłem sobie zdjąć rurkę z odmy, czy też z separatora oleju, która dochodzi do dolotu i coś tu kapie. Odma, czy też separator chyba dużo przepuszcza oleju. Coś tu powinno być, ale chyba nie aż tyle. Separator oleju też już mam zdemontowany. Ogólnie widać, że jest cały usyfiony. Tu w ogóle ktoś jakimś silikonem coś próbował robić. Udaje się. Widać w środku membranę. Nie to. Tu jest membrana. Przepłukam to naftą. No i zobaczymy. W ogóle ta nafta to jest jakieś dla mnie odkrycie. Zawsze stosowałem jakieś nitro, aceton, ale to różnie na gumy działało. A nafta wychodzi na to, że jest taka neutralna. I dobrze czyści nagar, więc przy okazji sobie tutaj poczyszczę. No i tak, odmę mam przeczyszczoną. W sumie troszkę syfu tam wyleciało, ale nic szczególnego. Nie wiem, czy to coś da, czy nie. Czy ta membrana będzie lepiej pracowała, czy nie. Troszkę sobie to poczyściłem. Trzeba to poskładać. Myślę, że spróbuję sobie kupić taką nową. Widziałem, że to tam 30-40 zł kosztuje, więc bez szału, a zawsze można wymienić i zobaczyć też, czy to coś da. Więc czas to poskładać. Wszystko mam poskładane, więc Odpalam łaciatego i obserwuję, czy będzie się gdzieś coś sączyć, lało na filtrze, na misce. Tfu, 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 oby nie, zobaczymy. Zrobiła się już 17. Tak to ten czas leci. Troszkę się przeraziłem, że ciśnienie oleju się tak nie chciało zgasnąć, no ale przecież filtr oleju też musi tam być zalany, więc pewnie kwestia czujnika. Na razie nie jest źle, więc niech popracuje. I tyle. I tym działaniem kończę ten odcinek, ten sobotni dzień, który był dość pracowity, ale mam nadzieję, że i owocny. Zobaczę, jak teraz to wszystko będzie się spisywać. Czy przy tym oleju 5W30 pojawią się jakieś wycieki, czy to wchłanianie oleju będzie mniejsze, większe, czy odma też coś tam sobie zacznie inaczej działać. Więc fajnie, że miałem chwilę czasu na to wszystko. Jak widać, takie rzeczy też rozwijają. Chyba. Do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za oglądanie. Hej.